Dzień dobry. Chciałam wszystkich serdecznie zaprosić na moją wystawę, która odbędzie się w galerii na piętrze w Miejskiej Bibliotece w Żorach. Nazywam się Anna Kasprów-Szabla. Prace, które będzie można zobaczyć, to właściwie pierwszy etap mojej twórczości. Jest to malarstwo na jedwabiu. Jedwab kojarzy mi się właśnie z delikatnością, eterycznością, z kobiecością. Stąd tematem obrazów są kwiaty, kobieta, rozkwit. Jedwab to nie tylko materiał twórczy, jeśli chodzi o obrazy, ale także jest to materiał, który pięknie układa się na kobiecym ciele, więc stąd też malarstwo szali, chust. Przede wszystkim chciałam zaprosić wszystkich na wernisaż, który odbędzie się dwudziestego czwartego czerwca o godzinie osiemnastej.